Zadanie 12, matura 2017, poziom podstawowy, czerwiec. Punkt A. O podanych współrzędnych należy do wykresu funkcji f określonej wzorem. No dobra, co my wiemy na temat tego punktu? Wiemy, że funkcja przyjmie wartość 0 dla argumentu 2017. A zatem 2017 jest miejscem zerowym, dlatego argumentu przyjmie wartość 0. No dobra, jeżeli 2017 postawimy tu, czy dostaniemy 0? No nie do końca, bo 2017 razy 2 i do drugiej różne od 0. Jeżeli tutaj 2017 do drugiej odjąć 2017 też nie będzie równe 0. Natomiast tutaj mamy 2017 plus 2017, no to to jest dużo, ale 2000 odjąć 2017 to jest 0, razy cokolwiek jest 0 i to jest odpowiedź C.